Shalom Aleichem. Limit kroków w szabes? Jest to absolutny mit. Nie ma czegoś takiego jak limit kroków w szabes. Można chodzić cały dzień po domu, po ulicach, po lesie, po polu, gdzie kto mieszka. Domyślam się jednak, skąd ten mit się mógł wziąć. W szabes nie wolno podróżować i nie, siedzenie na butelce z wodą nie znosi tego zakazu, to jest kolejny mit, a jeszcze większa bzdura. Jest to prawo, które nazywa się Tchum Szabes i mówi, że w szabes nie wolno podróżować z miasta do miasta, jeśli są oddalone za daleko od siebie. To znaczy, że nie wolno oddalić się od ostatniego domu w naszym mieście o 2000 amois. Oczywiście, jeśli drugie miasto jest bliżej niż 2000 amois, to można tam iść. Ama to starożytna jednostka miary, którą dzisiaj określa się jako około jeden krok. A 2000 amois to trochę mniej niż kilometr. Teraz już wiesz. Lachaim.